W tym filmie zdradzę Ci jedną zasadę, która nawet z największej ciamajdy uczyni Cię charyzmatycznym rozmówcą. Nie muszę nawet wspominać, ile charyzma daje w życiu, ale i tak szybko wspomnę. Ludzie z charyzmą mają więcej znajomych, lepiej się dogadują, mają większe szanse na awans w pracy, więcej im uchodzi na sucho, mogą znaleźć lepszego partnera i tak dalej. To jest dosłownie zmniejszenie poziomu trudności w życiu. Zatem nic dziwnego, że umiejętność charyzmy, zauważ, że nie powiedziałem dar, jest pożądana przez miliony ludzi. Oczywiście jest to zagadnienie szerokie, składa się na nie wiele elementów, niektórych z nich nie możesz zmienić i zapewne któregoś dnia wstawię film, gdzie podejmuję to zagadnienie bardziej holistycznie, ale co jakbym Ci powiedział, że zwiększenie Twojej charyzmy jest banalne dzięki jednej prostej metodzie. Większość ludzi przy rozmowie z innymi próbuje sprawić, żeby wyglądali na jak najmądrzejszych, najfajniejszych, najinteligentniejszych, najsilniejszych, najbogatszych, ogółem najlepszych. Pomyśl o tym. Zaczynasz rozmowę z kimś i ta osoba z całego serca pragnie się przed tobą pokazać w jak najlepszym świetle. Im bardziej, tym lepiej. Czy widzisz już drzemiący w tym potencjał? Dale Carnegie przytoczył kiedyś anegdotę i nie będę cytował dokładnie. Kiedy byłem na kolacji z ważnym politykiem, powiedzmy, że Mike'iem, przy Mike'u poczułem się, jakby był najbardziej inteligentnym człowiekiem, jakiego poznałem. Najbardziej inteligentnym na świecie. Z kolei kiedy miałem kolację z Abrahamem Lincolnem, to on sprawił, że to ja poczułem się najbardziej inteligentny na świecie. I tu właśnie mamy różnicę między kimś, kto jest po prostu dobry, a kimś, kogo charyzma zaprowadziła aż do Białego Domu. Wróćmy do naszej zasady. I teraz słuchaj. Spraw, żeby osoba, z którą rozmawiasz, czuła się jak najbardziej interesująca osoba na świecie. Jak to osiągnąć? Bądź dobrym słuchaczem, nie odpowiadaczem. Skup się na tym, co druga osoba mówi, a nie nad tym, co chcesz odpowiedzieć. Może to być dla ciebie na początku trudne, ale przyjdzie z wprawą. Niech ta osoba ci imponuje. Szczerze, jeśli nie będziesz szczery i autentyczny, to nic, co wcześniej powiedziałem, nie ma żadnego sensu. Więc jeszcze raz, musisz być szczerze pod wrażeniem. Jak to zrobić? Zadawaj pytania. Wybierz element rozmowy, który ci szczerze imponuje. Na przykład osoba, z którą rozmawiasz, mówi: no generalnie interesuje się modą, gotowaniem, wspinaczką, filmami i tak dalej. Powiedzmy, że imponuje ci wspinaczka. Mówisz: co? Wspinaczka? Opowiedz mi o tym. No i ta osoba ci na przykład odpowiada: no lubię jeździć w góry i zdobywać różne via ferraty. Na razie tylko w Europie. Jeżeli cię to ciekawi, to mówisz: wow, to ciekawe. Co to via ferraty? No i już masz rozmowę. A jeżeli cię to nie interesuje, to zmieniasz temat i razem z tą osobą próbujesz znaleźć w niej coś interesującego. A jeżeli osoba, z którą rozmawiasz, niczym ci nie imponuje, To po co z nią rozmawiasz? Zwróć na to uwagę. Za następnym razem, gdy będziesz rozmawiał z kolegą, koleżanką, znajomym, nieznajomym i tak dalej, twój mózg automatycznie zacznie myśleć, co mogę teraz zrobić, żebym brzmiał ciekawie. Twój rozmówca myśli dokładnie tak samo. Ta osoba pewnie ma ciężkie życie, śpi sama, ludzie jej nie lubią w pracy, ma wrzody na dupie, nie lubi swojego ciała, uważa, że je za dużo i tak dalej. Ta osoba pragnie uwagi i uznania od innych. Teraz z kolei powiem Ci coś, co możesz uznać za brutalne. Ponad dziewięćdziesiąt procent ludzi nie obchodzi nic o Tobie. Nie interesuje ich, co osiągnąłeś, jak inteligentny jesteś, jak duże jest Twoje konto bankowe albo cokolwiek innego. Ludzie są z zasady egoistami i chcą słyszeć o sobie i podbijać swój własny bębenek, więc jeśli chcesz być istnym, charyzmatycznym magnesem, to powinieneś dawać ludziom to, czego pragną. Tylko szczerze, jeśli chcesz być bardziej interesujący, stań się bardziej zainteresowany. A tutaj mam jeszcze filmik, który pomoże Ci zbudować życie Twoich marzeń w pięć minut.